Rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla Słupska będzie rokiem wyjątkowym. Miasto świętować będzie kilka jubileuszy. Przede wszystkim siedemset sześćdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich przez księcia Świętopełka, siedemset piętnastą rocznicę nadania prawa lubeckiego przez margrabiów brandenburskich, ponadto osiemdziesiątą rocznicę bytności Polski na Pomorzu i w Słupsku, a także pięćdziesiątą rocznicę powołania województwa słupskiego. O wielowiekowej tradycji miasta świadczą między innymi jego zabytki. Tych w Słupsku nie brakuje, choć ucierpiały w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w wyniku spalenia centrum przez Armię Czerwoną. Wiele z tych zabytków to stare kamienice, które znajdują się w specjalnej strefie rewitalizacji miasta, która jest ściśle związana z centrum Słupska.
Obejmuje najbliższe okolice rzeki Słupi, czy tak naprawdę najstarszą część naszego miasta. Najstarszą, bardzo cenną, bo nagromadzonych zabytków tam bez liku, ale cenną także dlatego, że tam znajduje się wiele starych kamienic, które przez lata były trochę zaniedbane. Wiedząc o tym, że te kamienice często mają charakter e, takiego wzoru secesyjnego, że są bardzo cenne dla i przeszłości, i przyszłości naszego miasta, bo przyszłość to jest także szacunek dla przeszłości, postanowiliśmy stworzyć specjalny fundusz, fundusz na modernizację elewacji tychże starych kamienic, które mają dzisiaj właścicieli. Najczęściej są to wspólnoty mieszkaniowe. Chcąc zachęcić ich do remontu budynków mieszkalnych, gdzie są udziałowcami, współwłaścicielami, postanowiliśmy przeznaczyć pewną określoną kwotę pieniędzy na dopłacenie do tej modernizacji. I oto przez trzy lata, bo tyle trwa nasz fundusz w specjalnej strefie rewitalizacji, udało się wyremontować aż trzydzieści naprawdę przepięknych kamienic.
Specjalna strefa rewitalizacji, a właściwie system udzielania dotacji okazał się strzałem w dziesiątkę. Za nami już trzy edycje tego konkursu. dwadzieścia pięć kamienic, dwadzieścia pięć kamienic położonych w różnych rejonach miasta przeszło faktycznie metamorfozę.
Podmioty, które uzyskiwały dotacje, zgłaszały kompleksowość prac, a więc robiły nie tylko elewację, w tym obligatoryjnie elewację frontową, ale także zajmowały się klatkami schodowymi czy też dachami. To, co ważne, te kamienice położone są w różnych obszarach obszaru rewitalizacji, co według mnie jest kapitalnym potwierdzeniem, że właściwie każdy ma szansę w tym, w tym konkursie uzyskać dotację. Oczywiście też staramy się premiować między innymi obiekty wpisane do rejestru czy ewidencji zabytków. Zwłaszcza ta ewidencja zabytków dla nas jest ważna, bo w takim powszechnym odczuciu ochrona konserwatorska wiąże się z pewnymi ograniczeniami, natomiast nie przynosi to profitów. I to jest jeden z takich właśnie elementów, kiedy fakt, że obiekt jest chroniony konserwatorsko, więc jest ważny pod względem architektonicznym, historycznym dla, dla nas, dla społeczności Słupska, przynosi faktycznie właścicielom takich nieruchomości pewne, pewne preferencje.
Program rozpoczął się trzy lata temu i okazał się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę. Dzięki niemu udało się przeprowadzić metamorfozę niemal trzydziestu kamienic. Wyremontowane obiekty znajdują się w różnych częściach miasta.
Zachęcam, aby chodząc po Słupsku, e, przyglądając się wyremontowanym kamienicom, szukać takich tabliczek, na których napisana jest: udzielono wsparcie ze środków miasta ze specjalnej strefy rewitalizacji, bo tak jak wspomniałem, dwadzieścia pięć kamienic, trzy edycje. Przed nami teraz nabór w ramach czwartej edycji, a w, w kolejnych sześciu latach jeszcze sześć następnych. Mam nadzieję, że na koniec tego programu będzie można powiedzieć, że blisko sto kamienic na obszarze rewitalizacji, a tych mamy około tysiąca, e, przejdzie metamorfozę właśnie ze wsparciem ze, ze środków publicznych. I to, co bym też chciał podkreślić, dlaczego uważa, uważamy tutaj, że, że jest to strzał w dziesiątkę. Na jedną złotówkę, którą przekazujemy właśnie z budżetu miasta na tę pracę, przypada zwykle, przypadają zwykle trzy cztery złote ze środków prywatnych, a więc jest, można powiedzieć, to kwintesencja tego, czym powinna być rewitalizacja, a więc wzbudzania pewnych takich procesów ożywczych, procesów, które skutkują tym, że ten obszar rewitalizacji wygląda lepiej, że na tym obszarze rewitalizacji chronione jest między innymi dziedzictwo architektoniczne, urbanistyczne i historyczne i że po prostu żyje nam się w tym mieście lepiej.
To są kamienice zarówno w części e, z drugiej strony Słupi, na przykład przy ulicy Szkolnej, naprawdę zapomniane, a odzyskały swój blask. To są kamienice przy ulicy Anny Łajmi, gdzie to nasycenie secesją jest naj, największe. To są kamienice przy ulicy Krasińskiego, Jaracza.
Wartość tego projektu polega na tym, że on ma charakter dofinansowania z budżetu miasta, ale przy bardzo dużej partycypacji właścicieli tych budynków. Ponieważ my możemy dofinansować kwotą stu tysięcy złotych, a pozostałą kwotę remontu pokrywa w całości wspólnota. Bywa tak, że te koszty wynoszą nawet czterysta tysięcy złotych. Miasto dopłaca sto, czyli jedna złotówka wydana z budżetu naszego, z naszych podatków, to trzy złote, które wkładają prywatne osoby, więc jest to tym bardziej cenny wkład mieszkańców miasta, którzy także, będąc właścicielami tych mieszkań we wspólnotach, chcą mieszkać w pięknym budynku i mając szacunek dla przeszłości, go po prostu odnawiają.
W tym roku rozpoczął się już nabór do kolejnej edycji programu. O udzielenie dotacji z budżetu miasta Słupska mogą ubiegać się właściciele lub użytkownicy wieczyści, w tym także wspólnoty mieszkaniowe nieruchomości położonych na obszarze specjalnej strefy rewitalizacji miasta Słupska.
Zapraszamy właścicieli nieruchomości i wspólnoty mieszkaniowe do czwartej już edycji programu dotacyjnego. Zapraszamy do składania wniosków o dotacje na roboty budowlane, na przebudowę budynków zlokalizowanych w specjalnej strefie rewitalizacji, czyli w obszarze Podgrodzia, Śródmieścia i Starego Miasta. Jest to już czwarta edycja, przed nami jeszcze sześć, bo mamy zaplanowanych aż dziesięć edycji. Wnioski można składać do trzeciego lutego, jest jeszcze chwila czasu. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania, czy potrzebujecie wsparcia w wypełnieniu wniosku, zapraszamy do działu rewitalizacji, do Małego Ratusza.
Dotacja może być przeznaczona na prace budowlane, w tym przebudowę części wspólnych, czyli klatek schodowych, dachów, elewacji i fundamentów. Wysokość dotacji nie może przekroczyć pięćdziesięciu procent kosztów inwestycji i nie może być wyższa niż sto tysięcy złotych.
Pragnę zachęcić także do tego, ażeby w kolejnym naborze wniosków wspólnoty zainteresowane wzięły udział. Ale także pragnę powiedzieć, że to nie jest, nie jest to jedyny program, ponieważ my modernizujemy przy wsparciu miasta, ale też zachęcaliśmy od lat wspólnoty, ażeby metamorfozy pod, poddawane były budynki w innych częściach Słupska, poza specjalną strefą rewitalizacji, gdzie nie mamy dofinansowania. I takiego wysiłku wspólnoty podejmowały we własnym zakresie, na przykład pięknie odnowione budynki przy ulicy Mickiewicza, Wolności, to już w stu procentach udział tychże wspólnot.
Proszę Państwa, z naszego podatku, z naszych, naszego budżetu możemy wspierać obiekty przy specjalnej strefie rewitalizacji i to będziemy dalej czynili, ale obiecuję, że kiedy znajdziemy trochę więcej pieniędzy w kasie miasta, będziemy zachęcali także mieszkańców innych części Słupska do tego, żeby swoje starsze kamienice modernizowali.
Wnioski muszą być zgodne z wytycznymi konserwatora, o ile takie wytyczne są potrzebne, oczywiście dla budynków ujętych w ewidencji czy w rejestrze zabytków. Muszą być też zgodne z kosztorysem inwestorskim, oczywiście z pozwoleniem na budowę, jeżeli jest wymagane. I też taki wnioskodawca musi we wniosku już zgłosić taką pełną gotowość realizacyjną, gdyż te inwestycje, które zgłaszamy do dotacji, muszą zostać zrealizowane do dwudziestego drugiego listopada tego roku, czyli dotacja jest przyznawana na prace wykonane w tym roku. Warunkiem podstawowym, żeby wnioskować o dotację, jest wykonanie elewacji, czyli remont elewacji, ale premiujemy oczywiście projekty kompleksowe, które zakładają na przykład remont elewacji plus dodatkowe prace, wymiana okien czy remont klatek schodowych. O tym, czy dotacja zostanie przyznana, będzie decydował zespół powołany przez panią prezydent miasta.
W tym roku nabór wniosków trwa do trzeciego lutego. Chętni czas na zrealizowanie swoich inwestycji będą mieli do późnej jesieni. Choć wydawać by się mogło, że jest to niezbyt długi okres, chętnych nie brakuje. Z roku na rok kolejne wspólnoty mieszkaniowe i właściciele nieruchomości starają się o dotacje. Sukces programu okazał się na tyle wielki, że miejscy urzędnicy nie tylko planują go realizować przez następne lata, ale także myślą o jego rozszerzeniu.
Czasu jest zwykle mało, bo trzeba dotacje, trzeba pracę wykonać w danym roku i rozliczyć jeszcze te, te, te prace. dwudziestu pięciu śmiałkom się udało. Mam nadzieję, że w kolejnych latach ta lista będzie coraz bardziej pęcznieć i na wzór właśnie specjalnej strefy rewitaliz-, rewitalizacji i udzielania wsparcia na kamienice stworzymy podobne programy dotyczące chociażby zagospodarowania, e, podwórek.
Specjalną strefę rewitalizacji w Słupsku wprowadzono uchwałą Rady Miasta. Jej wprowadzenie jest kolejnym krokiem w procesie rewitalizacji poprzedzonym wyznaczeniem obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji oraz uchwaleniem gminnego programu rewitalizacji. Ustanowienie strefy pozwala na uproszczenie procedur administracyjnych związanych z realizacją gminnego programu rewitalizacji oraz korzystanie ze Szczególnych udogodnień i specjalnych procesów. Jednym z tych udogodnień są właśnie programy wsparcia mieszkańców dotyczące między innymi remontów kamienic. Szczegółowe informacje na temat programu dostępne są na stronie miasta. Pomocą chętnie służą miejscy urzędnicy, którzy nie tylko opowiedzą, na czym polega program, ale także pomogą prawidłowo wypełnić wymagane dokumenty.